To była Litwa, ja urodziłam się w Albinowie, powiat Troki, 22 marca 1949 roku przyszli Rosjanie i kazali nam się zapakować po prostu na wóz. Ale co było powodem? To już był okres powojenny, jak wiecie, a powodem było to, że my mieliśmy 95 hektarów ziemi. W tych hektarach to był las, pola, łąki, sad, jezioro, dom, stodoła, bo byliśmy, rodzice byli, to znaczy tata prowadził wspólnie z mamą gospodarstwo rolne. A nas po wojnie uznali za kułaków, czyli za ludzi bogatych, którzy stanowiliśmy jakby taką niewłaściwą, no jak to określić, no coś dla Związku Radzieckiego byliśmy ludźmi niepotrzebnymi, bo oni chcieli po prostu, to był inny ustrój, prawda? No i to było między innymi powodem. A drugi powód to był taki, to znaczy tych powodów u nas akurat było kilka. 17 września 1939 roku, jak Rosjanie właśnie napadli ze strony wschodu, to mój tata miał skończony kurs podoficerski, był saperem i jako ochotnik poszedł walczyć z Rosjanami, a oni mieli to wszystko udokumentowane. On był dwa tygodnie był w niewoli u Sowietów, ale ponieważ był zwykłym żołnierzem, nie miał żadnych naszywek, a to był 39 rok, to został wypuszczony, miałam jeszcze takie zdjęcie, był taki chudy w mundurze takim polskim, starym. Jeżeli byłby oficerem, to właśnie też by zginął w 40 roku. Został wypuszczony na wolność.
Ile pani miała lat, jak to się wydarzyło?
2,5. Wywieźli moją mamę, mojego tatę, moją siostrę 2,5 roku ode mnie starszą. Ale oprócz tego nas wywieźli z mojej całej rodziny 18 osób. Poszły ciocie, wujkowi, strenki, bo wszyscy właśnie mieliśmy tam duże obszary ziemi. Oni przyjeżdżali w nocy. Ci tutaj osoby, które siedzą, to potwierdzą. To było, zaczynali chyba od pierwszej czy drugiej w nocy, pierwsza w nocy, bo wiadomo, że wszystkie osoby spały, nie?
Pierwsza w nocy. Mój wujek.
No moi rodzice
Pierwsza noc.
Niespodziewane.
wcześniej to rodzice się chowali gdzieś tam po lasach, gdzieś tych, bo mieliśmy te hektary, z nami się chowali, ale później stwierdzili rodzice, że to nie ma sensu się ukrywać. No i tak może mieli nadzieję, mieli nie nadzieję, że nas nie wywiozą. Przyszli w nocy, kazali się spakować, zabrać najpotrzebniejsze rzeczy i wieźli do stacji tam, gdzie stały wagony towarowe. Do jakiej stacji to ja dokładnie nie wiem, bo po prostu rodzice Nie przekazali, nie, bo wiele rzeczy przekazali, ale na jaką stację nas zawieźli, to nie wiem. Nieraz było rozdzielenie rodzin, że na przykład ktoś tam płakał czy coś, to żołnierze na stacji strzelali, po prostu zabijali osoby, że też takie właśnie się rzeczy zdarzały. Zawieźli na stację towarową, zapakowali nas do wagonów towarowych. O uczuciach, może nie o drodze, tylko o uczuciach. To musiały być straszne przeżycia, ten wagon towarowy, ta rozpacz, ten ból i ten ogromny strach, bo ja do tej pory na przykład, ja się boję zamkniętych drzwi. Ja na przykład jak jedziemy w pociągu nieraz do tej pory, to ja ciągle mam opór przed otwarciem drzwi. Ja czuję w środku, że ja drzwi nie mogę otworzyć. Czyli został ten taki strach, że bo nam drzwi otwierali na niektórych stacjach, że dawali tam kipiatek, wodę wrzącą i tak dalej. I ja się dalej boję.
Trudne pytanie, czy cała osiemnastka wróciła?
Tak, tylko z chorobami różnymi. Stryjenka zwariowała na Syberii, wieźli jeszcze z dwuletnim dzieckiem. Jak wróciła, to cały czas siekiera, szpital psychiatryczny i od końca do końca cały czas biegała i zmarła w szpitalu psychiatrycznym. Mój tata zmarł w szpitalu psychiatrycznym. Także te uczucia właśnie, ta Syberia zostawiła taką traumę nie tylko na nas, ale na wszystkich osobach.
Czyli piętno dla całej rodziny. Tu szczęśliwy powrót, a jednak w środku.
Powrót był, tak, wróciliśmy, ale każdy wrócił już nie ten człowiek, którego wywozili. Wszyscy bracia, wszyscy nas wieźli w 49 i wszyscy wróciliśmy właśnie w 55. Byliśmy w różnych terenach, nie byliśmy razem. Całą naszą rodzinę rozniosło po całej Syberii, a później po całej Polsce, bo my jak żeśmy wrócili, to my byliśmy wszyscy z Litwy, nie mieliśmy tutaj żadnych znajomych, żadnej rodziny, nikogo. Przyjechaliśmy na ziemię zachodnie, dlatego że do Słubic od razu, dlatego że te ziemie zachodnie raz, że były niezagospodarowane, a dwa tutaj tych właśnie repatriantów po prostu, no tak jakby wysyłano, bo to były mieszkania wolne i można było pracę dostać. Wróciliśmy do Nowego Sącza, to był punkt repatriacyjny, ale w Nowym Sączu tata szukał pracy, ale nie znalazł, bał się jechać na zachodnią granicę, bo mówi, raz żeśmy byli już gdzieś deportowani, zostaliśmy bez domu, bez majątku, bez środków kompletnie do życia i znowu jechać, to wy tego nie pamiętacie, na tą zachodnią granicę, a tutaj znowu wszyscy się bali, że Niemcy nas stąd wyrzucą i że znowu będzie jakaś deportacja i znowu nie będzie tej stabilizacji w życiu.
Nie wiem, może jeszcze pani powie, jak wyglądał ten czas przez te 6 lat i te 10 miesięcy tam. Bo w sumie o to też nam najbardziej chodzi, jak wyglądał po prostu.
Czy dzieci chodziły do szkoły, czy jak to było tam
No, właśnie tak
Jak wyglądał
zorganizowane?
każdy taki typowy dzień, tak.
taki typowy dzień? Najpierw nas Krasnojarski kraj, już rejon firma trzecia, tylko taki, tam nas wywieźli. Więc to jest między Zauralem, między Krasnojarskiem a Irkuckiem. To była taka mała wieś i w tej małej wsi mama najpierw chodziła 10 kilometrów i pracowała przy strzyżeniu owiec, bo nas, ja tutaj mam później dokumenty, pokażę, 22 marca wywieźli, tam jest data, kiedy rodzice zaczęli pracować. I mama strzygła owce, to znaczy się tak, musiała tą sama owcę złapać, miała takie nożyczki, sama złapać, sama przewrócić, sama oszyć i cały dzień pracowała i wracała wieczorem do domu. Natomiast tata woził mleko, czyli tam był taki PGR, tak byśmy teraz powiedzieli PGR, to się kołchoz nazywał, i woził mleko i śmietanę do Użuru, czyli tata cały czas był na rozjeździe. Także my nie mieliśmy ani mamy, ani taty. Najpierw nas dali do przedszkola, bo tam było przedszkole, ale ja od rana do wieczora nic nie jadłam po tej podróży syberyjskiej, bym z głodu umarła. W ogóle nie brałam jedzenia do ust. Siostra jadła, ale rodzice zabrali mnie i siostrę z przedszkola i z nami mieszkała, bo tam mieszkaliśmy w baraku, a w baraku mieszkało kilka rodzin. Tam nie było, że każdy ma swoje pomieszczenie. Jeden piecyk był, no i tam Litwinka była, bo wywozili całe rodziny, od kobiet w ciąży aż do stuletnich osób, prawda? I ta pani Litwinka nami się opiekowała. Później poszłam do pierwszej klasy szkoły podstawowej w Związku Radzieckim i pierwsze pytanie, tam były klasy łączone, bo to była mała wieś. I pierwsze pytanie to było takie, czy jest Bóg? I tam właśnie zaczynało się, to było ateistyczne wychowanie. No i ja powiedziałam, że Boga nie ma i wiecie co, do tej pory. Dla mnie to jest też trauma, bo ja się Boga normalnie wyparłam. Moja siostra mówiła, że jest Bóg, ona była starsza, a ja tak się bałam, że posłuchałam pani nauczycielki. Ale mamy książeczkę języka polskiego, to uczyliśmy się z książeczki. To jest książeczka. To jest właśnie książeczka, która przeszła z nami z Syberii. Ona pochodzi z 1917 roku, wydanie Kraków, Misjonarze. Najsłodsze imię Jezus. I to jest nasza książeczka, z której uczyliśmy się języka polskiego, poznawaliśmy litery. Piękne, to są piękne słowa. Ja wam później, jak przejrzycie, to są całkowicie inne modlitwy, nawet słownictwo 100 lat temu, a inne całkowicie słownictwo. I mama tutaj napisała zesłanie na Sybir dnia 22 marca 1949 roku, Albin, Zofia, Lucyna i tak dalej, i rodzina Maliszewskich i tak dalej. I właśnie my z tej książeczki uczyliśmy się języka polskiego.
Bawiłyśmy się z dziećmi rosyjskimi, bo wiadomo, jak nawet wpadłyśmy siostrą nieraz do domu, to zaczynałyśmy po rosyjsku. Tata tylko, jak mówicie, szybko przeskakiwaliśmy na język polski, także mieliśmy dobrze opanowane i pisanie, i czytanie, i mówienie w języku polskim, mimo że byliśmy zesłańcami. Tam byli ludzie różnej narodowości, tam byli i Niemcy, i Żydzi, i ci skośnookie, to jak <laughs> Kałmyki na nich mówili.
Tak.
Kałmycy na nie mówią.
Na nich Kałmyki mówili.
Kałmyki.
Mhm.
Także tam były różne narodowości były, ale <laughs> tak?
Czukczy.
Ale my już po prostu język polski mieliśmy opanowany dobrze.
Ja mam jeszcze takie pytanie, czy dzieci też musiały pracować? Jeżeli tak, to od jakiego wieku?
To znaczy się, my byliśmy za małe, ale tutaj te starsze osoby, to znaczy się taki pan Edward, on już jako 11-letni, później 13-latek musiał pracować, ale no nie, my nie, ja 2,5 roku, <laughs> siostra, 5-letnie dziecko, no to nie.
Mhm. Ale przez ten okres później spokojnie mogłyście się uczyć, tak? W szkole i tyle, że kontakt z rodzicami był wieczorny.
To znaczy się, ja tylko skończyłam pierwszą klasę szkoły podstawowej. W drugiej klasie, jak zaczęłyśmy, drugą klasę rozpoczęłam, to już żeśmy po prostu wróciliśmy do Polski. My byliśmy zesłani, nie wiadomo na jaki okres, nie mieliśmy wyroku. Byliśmy zesłani, mogliśmy po prostu tam do końca życia praktycznie mieszkać. W 1953 roku, gdy zmarł Stalin, tata napisał prośbę do Moskwy, żebyśmy mogli wrócić do Polski, do kraju jako Polacy. Tata się nie rzekł obywatelstwa, był przetrzymywany przez tam policję, milicję, nie wiem, tą radziecką, nie wiem jak ich tam określić. Po prostu nie chcieli, żeby tata zmienił obywatelstwo z polskiego na rosyjskie. Mówili, bo tata miał zawodówkę przedwojenną, że pan jest uczciwy, wykształcony, solidny, nie pijący, nie palący. I po prostu chcieli namówić, że dostanie lepszą pracę, wyższe wynagrodzenie. Tata nie wyraził zgody na przejście na uzyskanie obywatelstwa rosyjskiego. Jeżeli by uzyskał obywatelstwo rosyjskie, bo jeden tam sąsiad zrobił, bo jego syn uczył się w Moskwie, był bardzo zdolny, to był Polak, ale jak my żeśmy jechali do Polski, to on też chciał, ale jemu odpisano, że on jest już obywatelem radzieckim i nie ma prawa powrotu.
To już byście nie mogli.
I Stalin zmarł i dostaliśmy po śmierci Stalina, dostaliśmy właśnie pozwolenie na powrót do Polski. No i po prostu wróciliśmy.